No, takie drzewo pochyłe, ale nie można powiedzieć, że pochyle rosnące, bo już nie rośnie, już nie rośnie. I panie Sokratesie, czym to drzewo się różni od innych drzew? Powiedzmy od tego drzewa, od tamtego drzewa, tak? I od innych drzew tego samego gatunku, które w tym samym lesie rosną i się nie przewracają. Zobacz, Sokratesie, jaki widok. Czy przytuliłbyś się do takiego drzewa? Mokrego, okorowanego, zagrzybionego, oślizłego, spróchniałego już częściowo. Czy przytuliłbyś się do takiego drzewa? Sokratesie, ja powiem, że nie. Ja ogólnie tej praktyki nie stosuję, którą ty polecasz. Nie stosuję tej praktyki. Chociaż w lesie bywam często. Stoję teraz oparty o drzewo i to, i to jest taki gest wobec drzew, na który mnie stać i więcej nie potrzebuję. Nie czuję tej energii drzew. Nie czuję w ogóle, że coś mi chcą powiedzieć, coś przekazać i tak dalej. Nie. O, zobacz, Sokratesie. Jeszcze jedno drzewo. Stojące, jeszcze stojące, już pozbawione kory, zagrzybione pięknie, jeszcze stojące. Byś się chciał kiedyś przytulić do takiego drzewa, to przyjeżdżaj, ja cię tu zaprowadzę. Aloha. Ha, ha, ha.